Ekipa Kevina Beatsa z Scribner Creek.
Our goal this year is a thousand ounces.
Nasz cel to tysiąc uncji.
We are making progress there. We're just nowhere near where I would like it to be.
I czynimy postępy, ale nie jestem z nich zadowolony.
We still have a lot of ground to open up. We still gotta get the plant over.
Musimy powiększyć odkrywkę, przesunąć na nią maszynę i zdobyć sprzęt, na którym można polegać.
We still have to get the equipment so it'll run consistently. Like, there's a lot of we've gotta deal with right now.
Jest wiele spraw do załatwienia. Tony dał Kevinowi sprzęt i wydzierżawił ziemię. Ale to nie przyspieszyło wydobycia. A oszczędności szybko się kończą.
It's always stressful when you're spending money and you have nothing coming in and you know there's a lot of big bills coming up.
To nerwowa sytuacja, kiedy wydajesz na prawo i lewo, nic nie zarabiając, ale nie mogę się przejmować.
But I can't let that get to me. Otherwise, I'll spend more time worrying than dealing with it.
Lepiej rozwiązywać problemy, niż się bezproduktywnie zamartwiać.
Our goal this week is we wanna get down to pay.
Do końca tygodnia chcę odsłonić warstwę złotonośną.
That is where we wanna be end of the week.
Kevin zamierzał zacząć płukanie dwa tygodnie wcześniej, ale zmagał się z opóźnieniami. By przyspieszyć pracę, Brennan zatrudnił narzeczoną Matta i doświadczoną operatorkę Ash Phillips.
I can't wait until we get that first gold out of the ground.
Nie mogę się doczekać, kiedy wydobędziemy złoto.
Like, you put in all the hard work and then you see that gold for the first time.
To widok, który wynagradza wszystkie trudy.
It's like, okay, it was worth it.
This is my first year with Kevin, obviously, but this is my fifth year in the Yukon.
Pierwszy rok pracuję dla Kevina, ale piąty w Yukonie.
Brennan called me.
Brennan potrzebował kogoś do pomocy i pomyślałam, że to dobry pomysł.
He needed a set of hands to help out Kevin and Faith, and I figured it was a good time to get on the road and come see my fiance, Matthew, who's been up here for quite a while.
Pobędę też z narzeczonym, który pracuje tu od jakiegoś czasu.
Fancy seeing you up here. You come up here often?
Często tu bywasz?
Like to see you more often.
Ciągle cię tu widuję.
Gold mining, I find, isn't for anyone, but if you take the good with the bad,
Poszukiwania złota nie są dla każdego.
it's one of the greatest careers you could ever have.
Ale to jedno z najlepszych zajęć na świecie.
I'm like trying to get better at not letting stress eat me alive because uh, that's not good for anybody.
Staram się, by nerwy nie zjadły mnie żywcem, bo nikomu nic dobrego z tego nie przyjdzie.
It is pretty intense at times, especially when you got breakdown after breakdown and on top of all of that and a small crew.
Ciągle trapią nas awarie, a ekipa jest mała, bywa dużo napięcia.
The sun is thawing stuff out and making a sloppy mess that we're having a hard time getting through.
Ziemia odtajała i zamienia się w bagno. Hunter Canning od czterech tygodni wywozi warstwę narzutową z rysiej odkrywki.
This truck is really not in good shape.
Wywrotka jest w kiepskim stanie, więc czekam na suchsze dni, które dadzą nam oddech.
It's struggling. Hopefully we just get dry weather and it stays like that so it's not so brutal.
Matt and I got hired out to get the dirt moved, and the sooner we get sluicing, the happier we'll all be.
Matt i ja mamy usuwać ziemię, a im szybciej się owiniemy, tym lepiej.
I have to watch out for the other operators.
Mam też baczenie na innych operatorów, żeby nie dali się sprzętowi zanadto we znaki.
The main thing here is not beating the iron up so we can keep running it. Sheets, the gears, we really gotta be gentle with them.
Musimy o niego dbać.
That really me off.
Hunter nie umie zmieniać biegów.
What's up?
So do you know why you're having such a hard time?
Wiesz, czemu masz trudności?
Where?
Do you, do you know? I'm asking you.
Mówiłam ci dlaczego, ale nie słuchasz.
I know why. I'm asking you if you know why.
Zadałam ci pytanie, a ty nie umiesz odpowiedzieć.
Oh, it is.
No, but, no, but
Like, they're waiting for it to
Wywrotka
I
blow up.
jest zdezelowana.
asked you and you didn't know the answer.
Próbuję ci pomóc, a ty mi wchodzisz w słowo.
Honey, I'm trying to tell you to make your life easier. I'm trying to help you here and you're talking over me.
Jeśli mi nie dasz mówić, wkurzę się.
So if I can't express myself to you as adults, I'm gonna get irritated, okay?
Literally disrespectful as hell.
Ona mnie lekceważy.
It's not fun to work with whatsoever.
Współpraca nie powinna tak wyglądać.
What is going on?
Co to ma znaczyć?
Over the radio and nobody getting along?
Czemu nie umiecie się dogadać?
Seriously, let me speak.
When is she gonna get
Udzielasz jej nagany?
Hey,
reprimanded for her?
Nie, tobie za
you're gonna get reprimanded for
I haven't
krzyki.
your yelling and screaming people.
done anything. It's nothing but polite. Honestly, Brennan, I was talking to her exactly like I'm talking to you right now.
Rozmawiałam z nią jak z tobą, próbuję jej pomóc, ale to do niej nie trafia.
And I was just like, hey, sister, I'm trying to help you. You don't even understand. Like, honestly, to paint that out to be like I was being uh, absolutely just untrue.
But, but could, you know what she said?
And I'm,
I'm the one that has to figure this out and deal with it because,
To ja mam się zajmować takimi sprawami.
I think you have enough on your plate. And so I just really
yeah, I know.
Masz i tak dużo na
feel bad for you.
I appreciate that, but I need to deal with this.
głowie. Dziękuję, ale to moje zadanie i nie potrzebuję twojej pomocy.
Nobody else. I can't have people feel unwanted, then their work quality turns.
Nie chcę, by ktoś się czuł niechciany, bo wiem, co to znaczy.
I've seen it all. I've been there. I've done that, and I don't want to deal with it. I want this squashed right now.
Well, I just